Hejka, kochani!
W tym pięknym, słonecznym dniu dzisiaj będziemy sobie otwierać Mr. Boxy z Tigera. Mam aż 12 Mr. Boxów, czyli na własne życzenie postanowiłam wejść w posiadanie wielu niepotrzebnych, prawdopodobnie gratów. Jakby w moim mieszkaniu było za mało gratów. Uwierzcie mi, moje mieszkanie to jest jeden wielki magazyn. Ale to nic, jestem zdania, że lepiej mieć niż nie mieć. Chociaż czasami mogłabym przystopować z ilością posiadanych rzeczy. Anyway, mam 12 Mr. Boxów z Tigera, które kosztowały również 12 zł. Także przed nami wielka podróż otwierania tych boxów. Jeżeli podobają Ci się mój film i mój kanał i chcesz zostać ze mną na dłużej, to koniecznie zostaw subika i łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. I więc nie przedłużając, lecimy z otwieraniem. A i oczywiście nie zapominajcie o grupce na Facebooku Ziomalki Klaudii, na której Was przyjmę pod warunkiem obserwowania mnie na Instagramie, TikToku i na YouTubie i pod warunkiem zaakceptowania regulaminu. I możecie być na mojej grupce. Dobra, otwieramy. No, chciałam ładnie, kurczę, chciałam ładnie, a już zepsułam. No ale trudno. Dobrze, co my tutaj mamy? Uuu, co to jest?
To jest Pomponer and Pipe Cleaner. Cleaners. Pompon, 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 pom, pam, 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 pam and Pipe Cleaners.
Pompony i wyciory fajkowe. Okej, szczerze nie mam pojęcia, do czego to służy. Zabawy? Układania wzorków z tego? Okej. Dalej mamy gąbeczka do czyszczenia, tak? Gąbka złuszczająco-czyszcząca. W końcu coś przydatnego. Ja szczerze, odkąd mieszkam sama, czyli już dosyć długo, bardzo lubię rzeczy do domu. Nie wiem, sprawia mi radość posiadanie ich, bo przydają się po prostu. Na przykład to, nie wiem, do czego mi się przyda, chyba że do jakichś TikToków albo do filmów, okej. Ale to wiem, że mi się na pewno przyda do, no właśnie do oczyszczenia, czy tam do tego, czym ona się zajmuje, ta gąbka. Następnie mamy, co tu jest? Uuu, coś ciężkiego. Czy to są karteczki? Czy to są karteczki? Tak, to są karteczki. To są... Ej, bez kitu, ja ostatnio myślałam, żeby sobie takie kupić, także bardzo dobrze. To tylko jak karteczki do po prostu, żeby po nich pisać, notatki sobie zapisywać, whatever. I taśma! I taka fajna tasiemka, po prostu zwykła tasiemka w jakieś wzorki. W drugim boksiku mamy... Nie, ja wiecie co, pójdę po jakieś nożyczki, bo mi szkoda tego tak rozrywać. Pójdę po jakieś nożyczki, no. Jakby to rozegrać? Może po prostu tak. Tak, no. Pudełko na śniadanie z ręką, ale cool! In English lunchbox, lunchbox, to jest lunchbox, czyli tak, ja uwielbiam pudełka też na jedzenie. O, patrzcie, z przegródkami, szkoda, że nie chodzę do szkoły. Patrzcie, jakie słodkie. Super, można wyjąć i mieć jedną wielką przegrodę. Ej, kolejna przydatna rzecz. No i takie coś to ja lubię, uwielbiam. Dobra, lecimy dalej. O, znowu taśma. Znowu taśma, taka sama jak wcześniej. No dobra, niech będzie. I to są... O, nie będę tego otwierać, to może coś z tym zrobię, dam komuś jako prezent albo wrzucę do paczki z Vinted jako, wiecie, gratis. Także nie będę go rozpakowywać. Bardzo fajnie, że jest lunchbox, cieszę się.
Tym pięknym akcentem przechodzimy do trzeciego Mr. Boxa, w którym jest... Nie, jednak teraz otworzę normalnie. O, to tak można ładnie otwierać, co? A ja tak rozerwałam pierwsze brzydko. Już zepsułam. No nieważne. Nie! Co to jest? Czemu mam to trzeci raz? Jeszcze raz to trafię, to sobie wyrwę włosy z głowy. O, nie potrzebuję tego. Drugie pudełko. Znowu taśma. To będzie kolejny gratis do paczek z Vinted na przykład. Jak wszystkie surprise'y takie będą, to ja już tego nie chcę robić. Dobra, lecimy z czwartym surprise boxem. Ten film chyba będzie bardzo krótki, bo szybko mi to idzie. Ale patrzcie, jak można tak destrukcyjnie rozpakować, to tylko ja tak potrafię. O, patrzcie! O, lubię notatniki, chociaż mało z nich korzystam, bardziej kalendarze używam. Moi drodzy, notes. O, czyste kartki, ciekawe, można sobie w nim rysować. Fajnie, że jest taki milutki, ja lubię takie milutkie przedmioty, bo po prostu są milutkie. Co tu jeszcze mamy? Mamy, jaka wielka gumka. Zawsze chciałam taką mieć, ale zawsze było mi szkoda kupić. Co prawda mało używam ołówka, bardziej długopisem się posiłkuję, ale jest fajna. Szkoda, że nie jest różowa, to tylko by mi pasowała, wiecie, do wystroju wnętrz, a nie, niestety jest zielona. No ale dobra. I co? Czwarta taśma, ale przynajmniej w innym kolorze. Inne wzorki, patrzcie. Jest okej. Piąty Mr. Box. Dobra, będę mówiła po prostu box. Piąty box. O, tu jest coś ciekawszego, moi drodzy, patrzcie. Czy to jest termofor? Spróbuję. Co to jest? To jest trochę ciężkie. Wygląda jak do lodówki coś. Wiem, to jest ochładzacz chyba, ochładzacz do lodówki podróżnej, tak? Zaraz przeczytamy, co tu pisze. Jest napisane. Wkład chłodzący, bez kitu, tak, to jest wkład. Ale jaki ładny i różowy mi pasuje do wszystkiego. I jakaś kosmetyczka z takiej jakby...
O!
Nie! Torba chłodząca! A jaka mała, patrzcie, jaka mała, słodka i poręczna. Na przykład, nie wiem, ja mam taką wielką lodówę, ale ta jest taka cute i właśnie do tego jest ten wkład. Na przykład bierzemy sobie dwie puszeczki napoju jakiegoś małego, czy tam butelkę, czy jabłko, owoc i wkładamy, idziemy na mini piknik. To jest mega super, ale się z tego... Nie, ej, serio, jestem tak zadowolona z tego boksu. Co prawda są tylko dwie rzeczy, ale jakie? Nie no, fajne to jest mega, mega super, mega się cieszę. Serio, wow, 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 zajebiście. Dobra, lecimy z szóstym boksem. Uuu, ale się jaram tą mini lodówką, torbą przenośną. Ja, mega, mega. Zobaczymy co teraz. Oby również coś fajnego. Nie będę się patrzyła do środka. O! Wkład w kształcie truskawki! Ej, bez kitu, nie wiem, czy kiedykolwiek tego użyję, ale jest mega spoko. I co? O! I znów gąbeczka do czyszczenia, taka sama jak wcześniej. Kolejna taśma we wzorki, które już wcześniej miałam.
I coś, co nie wiem, co to jest. Tu jest jakiś dziwny rysunek, że otworzyć to, wlać wodę. Może z tego coś wyrośnie. Czy to jest jakaś ziemia? Podłoże do wysiewu. Dodaj wodę, a podłoże zwiększ swoją objętość do 1 litra. Zawiera włókna kokosowe. Fajnie. Siódmy Mr. Box. O, ten jest jakiś wypchany, moi drodzy. Tu będzie coś fajnego. Już takiego wypchanego nie mam, także ostatnia nadzieja na wiele super rzeczy. I co my tu mamy? O, wow! Pojemnik na jedzenie znów, ale bardzo ładny kolor. Nawet nie ma opisu, co to jest, ale wygląda no jak pojemnik na żywność. Wow, to już jest trochę za dużo. Dwa wkłady! Dwa wkłady! Nie wiem, co ja z tymi wszystkimi wkładami zrobię. W tym mamy kolejne karteczki. I to jest ten dozownik! Nie, shaker do drinków. Mieszacz, shaker. Ej, to jest spoko. Co prawda mam już takie. To jest plastik, ja mam chyba szklane, ale bardzo fajny. Dziewiąty Mr. Box. Dobra, i jest... O, jakie malutkie snak! Pudełeczko na snaki, moi drodzy, czyli na przekąski. O, mega słodkie. Uuu, co to jest? Drabina. Nie! O, nie, to jest do banana, żeby go przekroić. Co? Ale zajebiste. Ale to jest sztos. Bierzecie banana, na przykład, nie wiem, robicie kopę skreta i tam właśnie potrzeba... A nie, tam potrzeba inaczej przyciętego banana, kurde. Ale no nie wiem, potrzebujecie kawałeczku banana i wam się nie chce noża użyć, co schodzi 3 sekundy, ale dobra. Bierzecie całego banana, robicie tak, wow, i macie w sekundę. Czy nie jest, wiecie, a nie, jest w miarę cienki, ale to nie jest ostre jak nóż, więc... Ale zajebiste! Nie, bo banan jest miękki, więc możecie zrobić tak i faktycznie to przetnie. To wygląda jak drabinka dla na przykład chomika. Ej, nie, to jest spoko. Coś zapakowanego w papier. Szklanka? Czy to jest jakaś szklaneczka? Dwie szklanki. <gasps> Nie! Ale... A, to jest taki plastik. Okej, to myślałam, że to szkło, ale bez sensu. To jest plastik. Ej, fajnie! Ej! Ja akurat potrzebowałam szklanek. Co prawda chciałam takie z Ikei, te klasyczne, większe kupić, ale te też są spoko. Jak się fajnie się błyszczą pod światło lampy, widzicie? 10. Mr. Box, ja już tam widzę w środku są te karteczki, co wcześniej. I coś jeszcze. O, zestaw właśnie. O wow, zeszyt w linie. Kolejny bloczek karteczek. Ta głupia taśma. 11. O nie, to jest to samo co w tym poprzednim, już widzę to. Znów będzie bloczek, zeszyt i może taśma. Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy. No. Mamy 11 Mr. Box i tam jest znów ten sam zeszyt w linie na 80 kartek. Założę sklep papierniczy. Bloczek karteczek. Jak one się nazywały tak normalnie?
Nie pamiętam.
I chyba mam już piątą albo szóstą tą taśmę kolorową. Nie wiem, do czego mi się przyda, ale może mi się przyda. I już ostatni, 12. Mr. Box, w którym jest, nie mam pojęcia co, bo widać, ale w sumie nie wiem, co to jest. I w nim mamy Coś fajnego. Uuu, coś, co jest wieszakiem na... O, nie wiem, na majtki? Co to jest? To jest wieszak na... Torba na klamerki do odzieży. Okej, jakie klamerki? Nie wiem jakie klamerki, ale wierzę, że... A, na te klamerki! Okej, to się klamerki nazywa, a ja na to mówię spinacze. Takie do ubrań. Aha, nie używam, ale spoko. Znowu coś innego, można sobie okulary albo whatever, cokolwiek wsadzić tutaj. Fajnie. O! Patrzcie! Dali klamerki! No i fajnie. Mam... Ej, spoko, bo nie muszę kupować. <laughs> Zajebiście. Klamerki... Ej, wieszak na klamerki i klamerki, czyli ja na to mówię spinacze. No i nice, zajebiście. Ekstra, ekstra, ekstra kolejny box. I coś, co jest jeszcze pewnie też do odzieży. A nie, co to jest? O, no skarpetki, patrzcie! Łączenie, to jest łącznik skarpetek. A po polsku to się nazywa uchwyt do prania skarpetek. Wow, żeby się nie zgubiły. Ej, fajne! Szybko poszło, bo otworzyliśmy już wszystkie Mr. Boxy. Jeżeli mój odcinek Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę i subika. No i pamiętajcie o grupce Ziomalki Klaudii. No i jeszcze info co do filmów. Jeżeli macie jakieś swoje pomysły i bardzo byście chcieli, żebym nagrała jakiś, nie wiem, konkretny film, to możecie pisać te pomysły w komentarzu. Ja je przeglądnę, może czymś zainspiruję, może coś zrobię, a później napiszę na filmie, od kogo wzięłam ten film, czyli waszą nazwę z YouTube'a. A ja już się z wami żegnam i do zobaczenia w przyszłym filmie. Pa!